Na Ziemi miało miejsce mnóstwo wydarzeń, których natura do dziś pozostaje niezbadana. Przedstawimy Wam najbardziej niewytłumaczalne zjawiska i imponujące starożytne tajemnice, o których prawdopodobnie nigdy nie słyszałeś. Zielone Jezioro. W Austrii, 200 km od Wiednia, znajduje się Zielone Jezioro. Miejsce to od wielu lat pozostaje jednym z najpopularniejszych parków na świecie. Leży w zalesionej dolinie w górach Hochschwab i jest przytulnym, malowniczym parkiem z miejscami do odpoczynku. W wyniku topnienia śniegu w Alpach krajobraz w dolinie zmienia się, a terytorium parku jest całkowicie zanurzone pod wodą. Maksymalna głębokość naturalnego zbiornika w czerwcu sięga aż 12 metrów, a woda jest tak krystaliczna, że widoczność pod jej powierzchnią może sięgać nawet 100 metrów. Trzeba przyznać, że Zielone Jezioro można uznać za najbardziej magiczne miejsce na naszej planecie. Błyskawica Catatumbo. W Wenezueli występuje przerażające zjawisko demonstrujące siły natury. Rocznie dochodzi tu do ponad 250 uderzeń piorunów na kilometr kwadratowy z prędkością do 30 uderzeń na minutę. Pomimo swojej ogromnej siły, błyskawica jest prawie niesłyszalna, a światło generowane przez nią jest widoczne z odległości setek kilometrów. Załoga statków wykorzystywała je do nawigacji, stąd też zyskało przydomek latarni Catatumbo. Dzwoniące skały. W Pensylwanii znajduje się niesamowite miejsce, jakim jest Ringing Rocks Park. Fenomenem tego miejsca są duże głazy, które po uderzeniu emitują dźwięki. To wyjątkowe miejsce powstało miliony lat temu pod wpływem sił natury. O dziwo, inne kamienie w pobliżu tych wydających dźwięk nie dzwonią, chociaż wyglądają identycznie. Naukowcy wciąż nie wiedzą, dlaczego skały emitują dźwięk. Ten park pokazuje, jak wiele tajemnic i niewytłumaczalnych zjawisk stworzyła natura. Jaskinia Movile. Powstało kilka miejsc, w których ludzkie stopy nie stąpały przez miliony lat. Jednym z nich jest jaskinia Movile, znajdująca się w Rumunii. Została odkryta w 1986 roku, jednak pierwsze badania wewnątrz jaskini rozpoczęły się dopiero 4 lata później.
Wiek jaskini szacuje się na około 5 milionów lat, a w jej wnętrzu znajduje się bardzo wysokie stężenie siarkowodoru i amoniaku, co wyklucza istnienie jakiegokolwiek życia. Jednak naukowcy odkryli 33 absolutnie nowe, endemiczne gatunki pijawek, pająków, skorpionów i innych zwierząt, których dotychczas nie znano. Uczeni podjęli wszelkie środki, aby zachować wewnętrzny ekosystem jaskini w pierwotnej formie. Wejście do niej jest hermetycznie zamknięte, a do środka wpuszcza się maksymalnie 3 naukowców. Staw Aoi. Staw Aoi jest jednym z najpiękniejszych sztucznych zbiorników wodnych na świecie. Znajduje się u podnóża aktywnego wulkanu Tokachi na wyspie Hokkaido w Japonii. Słynie z niesamowicie magicznego niebieskiego koloru, który zmienia się w zależności od warunków pogodowych. Aby chronić ludność przed osunięciami ziemi i erupcją wulkanu, zbudowano tamę, a w efekcie woda spływająca z gór zaczęła wypełniać pobliski las. Staw i jego zmiana z niebieskiego na szmaragdowy od dawna jest przedmiotem naukowej debaty, ale na razie tajemnica zostaje nierozwiązana. Wyspa Barsakelmes. W Kazachstanie znajduje się obszar zwany Barsakelmes. Kiedyś był jedną z trzech wysp na Jeziorze Aralskim, jednak z powodu problemów naturalnych zbiornik wodny znacznie wysechł, a Barsakelmes zamieniła się w pustynię. Główna legenda głosi, że na wyspie ludzie znikają i gubią się w czasie. Początkowo zaginął strażnik terytorium rezerwatu, a potem cała ekspedycja. Ludzie byli poszukiwani przez 3 miesiące, a po powrocie do domu na własną rękę twierdzili, że byli na wyspie zaledwie 3 dni. Ufolodzy uważają, że przez zniekształcenia czasu na wyspie pojawiają się kosmici. Z drugiej strony naukowcy twierdzą, że wszystkie tajemnice otaczające Barsakelmes są wymyślone. Do tej pory nie wiadomo, co tak naprawdę się tam wydarzyło. Złote włosy Pele. Po erupcji wulkanu Kilauea w różnych częściach Wysp Hawajskich znaleziono dziwne złote nici przypominające ludzkie włosy. Ich długość może osiągać 50 cm, a pomimo podobieństwa do ludzkich włosów nie mają pochodzenia biologicznego. W rzeczywistości składają się ze szkła utworzonego z pęcherzyków gazu w lawie, które pękają na jego powierzchni. Szybko rozprzestrzeniają się przez wiatr na duże odległości. Miejscowi nazwali to naturalne zjawisko włosami Pele, która była boginią ognia, błyskawic i wulkanów.
Tańczący las. W obwodzie kaliningradzkim na Mierzei Kurońskiej znajduje się niezwykłe miejsce znane jako Tańczący Las. Niewielki obszar rozciągający się na 800 metrach zaskakuje kształtem rosnących tu drzew. Niektóre z nich są przechylone, podczas gdy inne skręcają się w pierścienie. Naukowcy mają racjonalne wyjaśnienia tej anomalii. Według nich drzewa przyjmowały tak dziwne pozycje z powodu niestabilnej gleby, a także silnego wiatru od morza. Światła nad Hessdalen. W 1981 roku mieszkańcy norweskiej osady Hessdalen zostali zaalarmowani niezidentyfikowanym blaskiem świateł nad doliną. Światła miały różne kolory, a niektóre z nich unosiły się na niebie, podczas gdy inne ścigały się z dużą prędkością, po czym znikały. W 1983 roku grupy norweskich i szwajcarskich naukowców przybyły do doliny Hessdalen. Za pomocą specjalnego sprzętu stwierdzono, że gdy tylko światła pojawiały się na niebie, promieniowanie elektromagnetyczne w dolinie wzrastało. Ponadto naukowcy byli w stanie znaleźć powiązania między pojawieniem się świateł a aktywnością słoneczną, porami roku i porą dnia. Informacje te pozwoliły ustalić, że światła Hessdalen są zjawiskiem naturalnym. Wyspa bez powrotu w Kenii. Wyspa Envightened znajduje się na jeziorze Rudolf w Kenii. Turyści unikają tego tajemniczego miejsca i uważają je za przeklęte, gdyż ludzie mają tam znikać bez śladu. W 1935 roku brytyjska ekspedycja kierowana przez Vivian Fuchs prowadziła tam prace naukowe. Mimo przerażających legend, Fuchs postanowił zbadać wyspę i wysłał tam dwóch naukowców. Poprosił ich, aby co wieczór włączali latarnie i dawali oznaki życia. Przez pierwszych kilka dni obaj naukowcy postępowali zgodnie z instrukcjami, ale pewnego dnia Vivian nie zobaczył światła i podniósł alarm. Niestety, nawet po dokładnych poszukiwaniach na wyspie nie znaleziono żadnych śladów mężczyzn. Później kilka rodzin z plemienia El Molo osiedliło się na Envightened i przez jakiś czas nic się nie działo. Ludzie budowali szałasy i spokojnie żyli, ale okazało się, że wszystkie te rodziny również zniknęły. Które zjawisko zaciekawiło Cię najbardziej? Daj znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się odcinek, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!